Witam Was. Dziś kolejny filmik, a mianowicie dzisiaj chciałem Wam pokazać parę takich fajnych przepisików na soki, które możemy sami sobie zrobić w domu. I są naprawdę bardzo, bardzo proste, są smaczne, ale mają bardzo fajną zasadę, ponieważ pomagają nam tutaj oczyszczać nasze nerki. Czyli są to takie typowe soczki, które pomagają na nerki, które praktycznie każdy może zrobić bez większego wysiłku. Są to naprawdę fajne przepisiki, a że dawno już nic nie było, żadnych przepisików na soki, a i tak teraz jestem znowu chwilowo na owocach, więc wskakujemy do tematu. A więc tak, co będzie nam potrzebne? Na pewno będzie nam potrzebna wyciskarka, żeby po prostu to samemu sobie zrobić. Jak już jesteśmy przy tej wyciskarce, to śmiało mogę Wam ją polecić, ponieważ ona już na pewno ponad 3 lata u nas teraz chyba pracuje tutaj. Ma się świetnie, cały czas nam służy. Głównie ostatnimi czasy mi służy, ponieważ żona na karniworze, no to rzadko kiedy, żeby jakiś sok wypiła, właściwie to wcale. Chyba żebym jej zrobił sok ze steka, nie próbowałem jeszcze. <laughs> Ale naprawdę świetnie się sprawdza i polecam Wam, ponieważ te soki, które mamy gotowe w sklepach, nie są naprawdę takiej fajnej jakości. I pamiętajcie, że wiele enzymów i różnych rzeczy ucieka z takiego soku, jak się go zrobi. Więc po prostu warto zrobić i pić od razu, nie zostawiać tego zbyt długo, a na pewno już nie tyle czasu, żeby to przelać do butelki, o etykietę założyć, rozwieźć po sklepach, ponieważ ten czas już jest za długi między tym procesem. I cenowo również wychodzi to taniej, jeżeli robimy sami takie soki, niż po prostu jakie gotowe kupujemy. Więc to chciałem Wam naprawdę gorąco polecić. Wielu z Was też jest zadowolonych z tej wyciskarki, ponieważ wielu już skorzystało z niej i naprawdę jesteście zadowoleni. Teraz jeszcze dodatkowa promocja na nią, która jest też czasowo ograniczona. Kupując tą wyciskarkę dostajecie jeszcze książkę, która jest też fajnie zrobiona, 100 najlepszych soków. Dostaniecie właśnie taką książeczkę, tylko musicie tam wpisać sobie hasło szaman wtedy przy zamówieniu, czy podać telefonicznie, to wtedy jeszcze dostaniecie 5% rabatu na tą wyciskarkę plus tą książkę. Oczywiście tej nie dostaniecie, ponieważ ta jest moja unikalna, nadgryziona przez mysz. Także ta jest akurat <laughs> moja, ale właśnie taką książkę dostaniecie, tylko bez tych dziur od myszy. Także wskakujemy do temaciku i lecimy z tym soczkiem pomału. A, jeszcze chciałem powiedzieć, jeszcze można sobie to też na raty rozłożyć w tym sklepie, po prostu ten zakup tej wyciskarki. Jest też taka możliwość. Dobrze, pierwszy przepis Co potrzebujemy? Cytrynę, jabłko i pietruszkę. Pietruszka jest tutaj bardzo fajna, ponieważ pomaga właśnie oczyszczać nerki. Jest dość mocno moczopędna. Jak wiadomo, jabłka również pomagają w oczyszczaniu tutaj nerek, ale i nie tylko nerek, też i wątroby przy okazji. I cytrynka oczywiście też bardzo fajna. Są nawet kuracje na oczyszczanie nerek właśnie zrobione z cytryny. Jednak tam są bardzo duże <laughs> ilości cytryny i no, bez słomki raczej się nie obejdzie wypicie tego, ponieważ tam się sam sok z cytryny piło, bodajże tylko chyba z małą ilością wody, więc no, jest to wyzwanie. Także w takiej kombinacji sprawdza się to dużo lepiej. Dobra, wszystko pokrojone, także można zaczynać. Włączamy wyciskarkę. Odpalona. Także to wrzucamy. Ładnie, pięknie. Teraz jeszcze resztki, które tam zostały. Cyk, cyk, cyk. Pietruszka poszła. Także teraz możemy zaczynać dalej. Trochę cytryny, troszkę jabłka. Po prostu będziemy mieszać. Raz to, raz to. I nasz soczek się tutaj już ładnie robi. Ilość cytryny też zależy od kogo, kto jak lubi. Jak ktoś lubi kwaśniejsze, to można rzeczywiście dać więcej. Jak ktoś nie lubi tyle kwaśnego, można dać mniej, więcej jabłka. To już leży od smaku dla kogoś. Jak widzicie, idzie to wszystko szybko, sprawnie tutaj. Chwila, moment, soczek gotowy. I chwilkę poczekać, aż odkapie. I mamy pierwszy soczek gotowy. Pulpa ładna, sucha. Wszystko idealnie. Tak jak ma być. Dobra, to już jest gotowe. Cyk. Teraz to wyciągamy, to podkładamy. I mamy gotowy soczek. Pierwsza propozycja, która pomoże oczyścić wasze nerki. Jest naprawdę smaczny.
Pycha. Kolejna propozycja soku to cytryna, bluszczyk kurdybanek, tu są z niego takie listki zebrane, można by było go więcej dodać, to akurat jest tak tylko orientacyjnie dla Was, że można go tutaj dodać, ponieważ również bardzo fajnie pomaga oczyszczać cały organizm. Także tutaj też i jak najbardziej na nerki działa i działa też moczopędnie. Dodatkowo jako propozycja gruszka. To są takie owoce, które teraz wszędzie możecie powoli już zacząć zbierać, ponieważ one już dojrzewają i są już praktycznie gotowe. Także śmiało można z nich korzystać. Gruszka bardzo cenna. Nie dość, że jest moczopędna, czyli również oczyszcza nerki, to zawiera w sobie jeszcze bor. Czegoś, czego jest dość mało. Także w gruszkach jest bor, a on jest nam potrzebny, bardzo potrzebny, ponieważ bez boru łamią się kości. Jednak tych gruszek trzeba by było troszeczkę więcej, żeby uzupełnić bor, więc no tutaj jak najbardziej propozycja robienia soków z nich jest bardzo dobra, ponieważ nie zjemy 20 gruszek na przykład, ale z 10 już damy radę sok wypić. Także zaczynamy. Wszystko pokrojone. Tym razem ustawiam go na 5 na początek, żeby wycisnąć więcej po prostu soku z tego bluszczyka i od tego zaczniemy. Jak bluszczyk już przeszedł, teraz z powrotem ustawiam go na 1, ponieważ to są miększe owoce. Jeżeli owoce są bardzo miękkie, warto mieć przygotowaną na przykład jakąś marchewkę, żeby to po prostu troszeczkę przepchać, ponieważ jak widzicie, czasem może się tutaj troszeczkę zacząć zbierać. To się dzieje, kiedy robimy bardzo miękkie owoce, dlatego wtedy korzystam przeważnie z wyciskarki pionowej, ale że akurat teraz tutaj mam tą już włączoną i robiłem pierwszy sok, więc po prostu nie chce mi się drugiej później myć. Także marchewka i sprawa załatwiona. I możemy jechać dalej.
Dobrze, kiedy wszystko już odkapało, oczywiście na końcu jeszcze warto przepchnąć jeszcze raz marchewką, żeby reszta wyszła. Mamy gotowy kolejny soczek. Tym razem taka to oto propozycja. Ten sobie zostawię już w szklance i tą resztę muszę jeszcze do drugiej przelać, ponieważ piłem przed chwilą ten, a po prostu robię wam to po kolei. Także ten sobie zostawię, za godzinkę go sobie wypiję. Ostatnia i trzecia propozycja soku jest troszeczkę inna, mianowicie jest dobra dla tych, którzy chcą ograniczać swoje spożycie węglowodanów, ponieważ jest bardziej warzywna. A mianowicie, co potrzebujemy? Marchew, potrzebujemy pietruszkę, tym razem w wersji korzeniowej, kurkuma świeża do tego, ona też się nada. Tak wygląda, jakby ktoś nie wiedział, to jest kurkuma świeża, jest dostępna w większych jakichś marketach, tego typu rzeczach można ją znaleźć. I jest oczywiście pokrzywa. Pokrzywa bardzo cenna tutaj, ponieważ jak wiecie, oczyszcza przede wszystkim nerki, krew, a krew jest powiązana z nerkami, ponieważ krew jest filtrowana przez nerki, więc jak najbardziej pokrzywa jest tutaj idealna do tego. Oczywiście większą ilość użyć do soku można spokojnie, bez problemu, też i teraz o tej porze roku, szczególnie jak pokrzywy są skoszone, one odrastają na nowo, więc bez problemu tego nam nie brakuje, przez cały rok można śmiało z niej korzystać, nawet i w zimie można je znaleźć pod śniegiem, jak zapamiętaliśmy, gdzie rosły. Kurkuma, dodatkowo bardzo fajna rzecz. Kurkuma działa silnie przeciwzapalnie, dlatego kurkumę polecam Wam stosować. Już o niej parę filmów chyba były, no chyba z dwa na pewno. Dlatego kurkuma jest idealna, a jeszcze używając takiej, z której wyciśniemy sobie sok, jest naprawdę fajną opcją, ponieważ wiecie, co macie. Nie jest to zmieszane jak w tym proszku i tak dalej, bo czasami te proszkowe, gotowe, kupione, no z nimi różnie bywa. Dodatkowo pulpę z tego można wysuszyć i na dodatek jeszcze później zmlać w blenderze i macie jeszcze przyprawę z tego, jaką osobno oczywiście zostawicie. Dobrze, no to startujemy. Wyciskarka na 5, ponieważ mamy pokrzywę na początek i tu może nawet zostać na 5, ponieważ to jest wszystko twarde. Także zostawimy ją na piątce.
I na końcu jeszcze te dwie pietruszki, żeby teraz jeszcze z tej kurkumy to wszystko wykorzystać, żeby czasem coś nam nie zostało w wyciskarce z niej, bo byłaby szkoda po prostu. I to właśnie miałem na myśli, jak popatrzycie teraz, to jest pulpa z pietruszki, ona jeszcze jest cała żółta. I dlatego właśnie ta pietruszka jako ostatnia, żeby jeszcze wykorzystać, bo ten sok, co kapie, też jeszcze jest bardzo żółty właśnie z tej kurkumy. Kurkuma zdrowa, idealnie na cały organizm, więc naprawdę warto z niej korzystać. W sumie chciałem ten sok zostawić sobie w tym pudełku na później, ale zrobimy to inaczej, ponieważ chcę wam go pokazać, także muszę sobie ten przelać tu, bez wylewania obok. <laughs> Zmiana podkładki, cyk. Ponieważ ten kolor jest naprawdę fajny tutaj z tego. Patrzcie, jaki piękny kolor ten sok ma. Naprawdę coś idealnego. Także ja mam soczki już na cały dzień zrobione. W ciągu 3 godzin je wypiję, tak jest najoptymalniej po zrobieniu. Jeżeli robicie dalej soki, na przykład przez cały dzień, co robię ja? Żeby teraz co 5 minut nie myć tej wyciskarki, po prostu podkładam obydwa pojemniki i wlewam tutaj jedną, dwie szklanki wody, przepłukuję ją po prostu i zostawiam stać i można po południu zrobić wtedy jeszcze raz, później można znowu przepłukać i wieczorem można zrobić jeszcze raz taki sok i dopiero później wieczorem ją całą umyć, żeby się po prostu nie bawić kilka razy w mycie wyciskarki, ponieważ to akurat szkoda czasu na to po prostu. <laughs> Także wystarczy przepłukać wodą i jest ok. Dobrze, moi drodzy, taka propozycja na soczki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kto ma wyciskarkę, już może śmiało korzystać z tego. Kto nie ma, to może zawsze skorzystać. Teraz jeszcze, tak jak przypominam, jest ta książeczka i 5% zniżki do tego. Także tyle na dziś. Link macie w opisie do wyciskarki i ja się tutaj żegnam. Trzymajcie się. Hej!